Witajcie kochani w kolejnym odcinku. Zapraszam Was znów na taką serię odcinków, gdzie będę szukać pewniaków na kalendarz adwentowy, gdzie drapię zdrapki z wyjazdu i znowu mam Paradiso Ekstralinię Koralowa. Stacja, ta zdrapka koralowa z jakiejś stacji, nie wiem, po drodze, żabka w Kudowie Zdrój i też żabka w innej żabce, więc z wyjazdu te zdrapeczki. No i wszystkie mają w numer 24. Pomyślałam sobie, że takie odcinki na razie zrobię, żeby coś tam się działo też, nie? I przetestujemy 24. Zobaczymy, czy coś będzie. Może znowu się pojawi pewniak. A tutaj w Paradiso Koralowe, jak coś wygram, no to super będzie na wymianę, na kolejne zdrapeczki. Mam nadzieję, że Wam się podoba taka formuła zdrapania i szukania pewniaków na kalendarz adwentowy. Myślę, że to jest fajna rzecz, no bo jednak będzie ten kalendarz taki bardziej, będę bardziej się cieszyć niż, wiecie, jakbym miałam zdrapać ileś zdrapek, a byłoby pusto i zawsze to jest tak jakoś smutno. No dobra, zaczynamy sobie drapać i szukamy płetwy, rozgwiazda, tu, więcej nie ma, krab, krab jest tu, krab jest tu, no i chyba więcej nie ma. Księżyc, tak, księżyc, księżyc jest tu, księżyc jest tu, dobrze. To jest chyba cytryna, tak, cytryna i cytryna. Ośmiornica, ośmiornica jest tu, ośmiornica jest tu, no i więcej nie ma. Kapelusz, kapelusz, mamy aż dwa kapelusze tu, o, może będzie jakaś wygrana. I mamy dwa kapelusze tu, nie pogardziłabym nawet tym, co tutaj mi zaproponują. <laughs> Ok, więcej nie ma. Kąpielowy kostium. I tu. O, ok, dobrze, zobaczymy. Koło ratunkowe. Tutaj, tutaj, tu. No i więcej nie ma. Deska, deska, deska jest tu. Deska jest tu. No i koniec.
Arbuz. Arbuz jest tu. I arbuz jest tu. No to podejrzewam, że nie będzie tu dziesiątki, bo byłoby 500. Chyba że będzie 500. Delfin. Delfin jest tu. Delfin jest tu. No i więcej nie ma. Ananas. Ananas. Ananas jest tu. I ananas jest tu. Dobrze. Shorty. No i mamy 10 zł. Zobaczcie. Mamy tutaj 10 zł. Tutaj shorty, tutaj shorty i tutaj shorty. Także no, jest wygrana wreszcie. Także cieszę się. No ale czy będzie 500? <laughs> Mamy wodolot. Wodolot jest tu. Więcej nie ma. Mamy piłkę. Piłka jest tu. Ok. Mamy torbę. Torba jest tu. Więcej nie ma. Mamy, co to jest? Kokos. Kokos jest tu. Kokos jest tu. Kokos jest tu. No i więcej nie ma kokosów. Dobrze. Mamy słoneczko. Słoneczko jest tu. I słoneczko jest tu. Dobrze, czy będzie coś więcej niż 10? Małpa. <laughs> No, chyba nie będzie. Ale mamy 10 zł. 10 zł też fajnie, też się cieszę. Będzie na kolejną zdrapkę PP. Także bardzo, bardzo się cieszę, ale było bliziutko do 500. No dobra, cieszę się bardzo, jest wygrana. Teraz szukamy numer 24 wygrany. Teraz szukamy, jak to się nazywa? Pewniaka <laughs> na kalendarz adwentowy. I mamy tak, mamy ptaszka. Mam nadzieję, że dobrze widzicie. Przesuwam. Ten odcinek nagrywam do przodu, bo nie będzie mnie. Będę zajęta w domu i poza domem, więc nagrałam dwa odcinki. Ale to nic. Czasem tak też trzeba, żeby być na bieżąco. Ale będę w Warszawie, więc może jak... O, za to wymienię już w Warszawie na jakąś drapeczkę, więc wiecie, jak to jest. I będę mieszać. Ok. Diament. Diament, diament. Diament jest tu. Więcej nie ma. Okulary. Okulary. Okulary, a tutaj jeszcze diament. Okulary. I koniec. Kwiatuszek. Kwiatuszek jest tu. Kwiatuszek jest tu.
No i więcej nie ma. Arbuz. Arbuz. Więcej nie ma. Biedronka. Biedronka jest tu. Biedronka jest tu. Jest tu. Tu. I tu. I tu. I na samym końcu. Dobrze. Kości. Kości są tu. Więcej nie ma. Tęcza. Tęcza, tęcza. Tęcza jest tu. Dobrze. Piłka. Piłka. Szukamy piłeczki, czy jest. Ale nie ma. Dobrze. Parasol. Parasol. Jest tu. I jest tu. Dobrze. Łódka. Łódka. Łódka, łódeczka jest tu. I więcej nie ma. Księżyc. Księżyc jest tu. Jest tu. I na samym końcu jeszcze mamy, dobra. Słońce. Czekajcie, słońce. Słońce. Słońce jest tu, ale więcej nie ma. Krab. Krab, krab. Jest tu. Tu. A tutaj jeszcze łódka. Krab. Krab. Krab i krab. Dobrze. Słoń. Słoń. Szukamy słonia. No, niestety nie ma słonia. Podkowa. Podkowa jest tu. Podkowa jest tu. Podkowa jest tu. Tu. I więcej nie ma. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. Dzwoneczek jest tu. I tu. I tu. I więcej nie ma. Rower. Rower jest tu. Tu. Tu i tu. Ok, szukamy dalej. I jest tu rower. Dobra. Sakwa.
Nie ma. Popcorn. Popcorn jest tu. Popcorn jest tu, tu i tu. Tu. Więcej nie ma. Serce. Serce wydaje mi się, że nie ma. Ok. Motyl. Motylek. Motylek jest tu. I więcej nie ma. No tu podejrzewam, że będzie pusto. Koronę. Korony nie widziałam i nie ma. I ostatnie są to klapki. Klapki są tu. Klapki są tu. Tu. I koniec. Także ta jest pusta. I rzeczywiście jest pusto. No ale nic. Mamy jeszcze Paradiso. Także no na razie nie mamy jeszcze pewniaka. To znaczy już nie mamy teraz w tym odcinku pewniaka, no ale jest wygrana w koralowej. No i patrzymy, co jest w Paradiso. Łódeczka. Łódeczka jest tu. Łódeczka jest tu. Dobrze. Kapelusz. Kapelusz jest tu. Kapelusz jest tu. Dobrze. Bluza jest tu. Tu. Więcej nie ma. Kąpielowy kostium jest tu. No i więcej nie ma. Fala. Fala jest tu. I fala jest tu. I więcej nie ma. Serce. Serce jest tu. I więcej nie ma. Flaming. Flaming jest tu. Dobrze. Lody. Lody są tu. I lody są tu. Dobrze. Napój. Napój jest tu. No i więcej nie ma. Palma. Palma jest tu. I palma jest tu. A i tutaj jeszcze jest napój, zobaczcie. Torba. Torba jest tu. Więcej nie widzę. Delfin. Delfin jest tu. Delfin jest tu. Więcej nie ma. Parasol. Mamy tutaj dwa. Więcej nie ma. Kostka lodu jest tu. Więcej nie ma. Płetwy. Płetwy są tu.
I więcej nie ma. Aparat. Aparat jest tu, jest tu, jest tu i tu, i tu. Dobrze. Liść. Liść jest tu. Więcej nie ma. Okulary. Okulary są tu. I więcej chyba jednak nie ma. Dobrze. Termometr. Termometr jest tu. Jest tu. No i więcej nie ma. I ostatnia jest to kotwica. Kotwica jest tu, jest tu, jest tu, ale nic nam nie daje. Także jest pusto, ale nie jest źle, no bo mamy tutaj zwrocik, więc zawsze można coś wymienić. Także na 30 zł z numerku 24 zwróciła się nam tylko koralowa, ale i tak jestem zadowolona. Także dziękuję Wam za oglądanie. Zobaczę, jaki będzie kolejny odcinek. Mam nadzieję, że będę miała premierę zdrapek kalendarza adwentowego i planuję jednak, żeby kalendarz adwentowy był też u mnie na zdrapmasach. Taka udawana paczka, ale zobaczymy, czy się uda kupić i jak to będzie. W każdym razie taki mam plan. No, ja Wam dziękuję. Do zobaczenia. Buziaczki, pa pa.